Cześć wszystkim, jestem Fatma Nur. Dzisiaj chcę przeprowadzić Was przez jeden dzień z mojego życia. Codziennie budzę się przed wschodem słońca, żeby się pomodlić. Gdybym była teraz w Turcji, również usłyszałabym azan, wezwanie do modlitwy z meczetów. Szczególnie wiosną sikorki budzą się jeszcze wcześniej ode mnie i zaczynają śpiewać. Czuję się, jakbym każdego ranka przyłączała się do ich celebracji życia. Uwielbiam zaczynać dzień od dziękowania Bogu za błogosławieństwa w moim życiu i proszenia Go o pomoc w moich codziennych zmaganiach. Modlitwę należy odmawiać pięć razy dziennie, między świtem a rankiem, w południe, po południu, o zachodzie słońca i w nocy. Każda chwila modlitwy jest okazją do wyhamowania i oderwania się od rutyny. Możemy modlić się gdziekolwiek, w domu, w parku, w szkole lub w pracy. Po porannej modlitwie parzę kawę i czytam fragment komentarza koranicznego. Według wiary islamskiej Koran jest mową Boga i został objawiony prorokowi Mahometowi jako wskazówka dla wszystkich ludzi. Wierzymy we wszystkich posłańców, od Adama aż do Mahometa, Noego, Abrahama, Józefa, Mojżesza, Dawida, Jonasza, Jezusa i wielu innych.
Teraz czas na śniadanie. Mamy klasyczne tureckie śniadanie z czarną herbatą, serem feta, oliwkami, masłem, miodem, chlebem, jajkami, a czasem pomidorami i ogórkami. Moje dzieci bardzo lubią naleśniki, kanapki z jajkiem i ziemniaki z mozzarellą. Moim ulubionym posiłkiem śniadaniowym jest szakszuka lub jajka na jarmużu. Odkryłam jarmuż w Polsce. W weekendy czasem gotuję tradycyjne tureckie specjały. Prorok Mahomet zaleca, abyśmy rozpoczynali każdy posiłek od powiedzenia Bismillah. Wyrażenie to jest wersetem powtórzonym wiele razy w Koranie i oznacza w imię Boga. Bismillah jest jak klucz przypominający mi, że to jedzenie jest cudem Boga. Odżywia nie tylko moje ciało, ale i duszę. W dni powszednie po śniadaniu odprowadzam młodszą córkę do szkoły. Lubię wracać do domu na piechotę. Ponieważ codziennie idę tą samą ścieżką, widzę, jak zmieniają się drzewa, jak niebo ma różne kolory i jak ptaki zachowują się inaczej w każdej porze roku. Koran zachęca ludzi do refleksji nad stworzeniem i dostrzeżenia, że nic nie jest zwyczajne. Na przykład deszcz to nie tylko zbiór losowych atomów, ale jest też symbolem mocy, mądrości i miłosierdzia Stwórcy tu i teraz. Lubię kupować artykuły spożywcze w drodze do domu. Moim ulubionym miejscem zakupów w Krakowie jest Stary Kleparz, gdzie można spotkać lokalnych producentów sprzedających własne produkty. Mam wrażenie, że sprzedawcy tutaj będą za mną tęsknić, jeśli nie zrobię u nich zakupów przez kilka tygodni. Rozmowa z nimi to jedyna okazja, żeby przećwiczyć moją niewielką znajomość języka polskiego. Tęsknię za śródziemnomorskimi owocami i warzywami w Turcji, ale lubię też kolorowe dynie, rabarbar i różne jagody, które odkryłam w Polsce.
Przy wejściu na rynek starsze panie sprzedają kwiaty. W ich wiadrach wiosną są gałązki wierzby, potem tulipany i bzy, latem piwonie, jesienią słoneczniki, a teraz widzę w wiadrach gałęzie sosny, bo zbliżają się święta Bożego Narodzenia. My nie świętujemy Bożego Narodzenia. Radość ludzi tutaj w okresie Bożego Narodzenia przypomina mi radość w Turcji podczas ostatnich dni Ramadanu, tuż przed obchodami Eid al-Fitr. Ramadan to szczególny miesiąc w kalendarzu księżycowym, kiedy muzułmanie na całym świecie poszczą przez cały miesiąc. Codziennie od wschodu do zachodu słońca nie jemy i nie pijemy. Post jest trudnym, ale otwierającym oczy doświadczeniem. Każdy Ramadan jest okazją do uświadomienia sobie błogosławieństw, które uważamy za oczywiste i oczyszczenia naszej percepcji. Planowałam zajęcia dla moich dzieci, gdy były młodsze, na każdy dzień Ramadanu. Chciałam, aby przyłączyły się do tej radości, pomimo tego, że nie pościły. Świętowanie Eid al-Fitr po zakończeniu Ramadanu rozpoczyna się od modlitwy w meczecie.
Ibrahim alayhi salatu wassalam. The life of Ibrahim alayhi salatu wassalam. The life of Ibrahim alayhi salatu wassalam is filled with examples for us, one after another. In the short time that we have,
To też czas na wspólne ucztowanie z rodziną, kupowanie nowych ubrań, odwiedziny u bliskich, obdarowywanie się nawzajem i przekazywanie datków potrzebującym. To również czas na przygotowanie wyjątkowych deserów. Dziś muszę się spieszyć do domu, bo mam spotkanie online ze znajomą. Obie interesujemy się kreatywnym pisaniem i spotykamy co tydzień, aby pisać razem i omawiać książki. Uwielbiam czytać książki z obrazkami dla dzieci, ponieważ przedstawiają wielkie idee w łatwy, ale wciągający sposób. Marzę o zostaniu autorką książek obrazkowych. Wierzę, że nasze potrzeby, zainteresowania, talenty, ciekawość są zaproszeniami do rozszyfrowania różnych przejawów Stwórcy. Każdy z nas rozpoznaje go na swój sposób. Czasem w fartuchu laboratoryjnym, czasem w fartuchu szefa, kuchni, czasami jako artysta, a czasem jako rodzic.
Jestem zwykłym człowiekiem i popełniam mnóstwo błędów. Codziennie uczę się i wiele razy ponoszę porażkę. Ten film pozwala spojrzeć na islam z mojej perspektywy. Islam nie jest zbiorem zasad, ale przewodnikiem. Jak poruszać się po tym szybkim, ale jednocześnie cennym życiu. Obyśmy na zawsze doświadczyli wiecznej obecności Bożej łaski. Dziękuję za oglądanie.